Każda zbrodnia ma swój schemat, każdy sprawca motyw. To, co dla jednych jest chaosem, dla innych jest misternie zaplanowaną układanką. Witajcie na kanale Modus Operandi, miejscu, gdzie zdejmujemy maski z najbardziej przerażających zbrodni i odsłaniamy ich prawdziwe oblicze. W dzisiejszym odcinku przenosimy się do Warszawy schyłku XX wieku, miasta, które w latach 1998 i 99 znalazło się w cieniu narastającej paniki. Samotne, starsze kobiety, często schorowane i bezbronne, stawały się celem serii brutalnych napaści. Sprawcą tych zbrodni był Wiesław Wiszniewski, człowiek, który wraz ze swoimi wspólnikami przekształcił stołeczne ulice w teren swoich bezwzględnych polowań. Kim był ten mężczyzna? Jakie motywy popychały go do tak okrutnych czynów? I dlaczego jego historia, nawet po latach, wciąż wywołuje dreszcz grozy? Zapraszam na szczegółową analizę losów dusiciela warszawskich staruszek. Opowieść o mroku, który krył się w sercu stolicy. Wiesław Wiszniewski urodził się 15 maja 1971 roku w Dunajku, zapomnianej wiosce w powiecie oleckim na Warmii i Mazurach, gdzie cisza prowincji skrywała mroczne sekrety. Jako najmłodszy w wielodzietnej rodzinie robotniczej dorastał w domu, w którym strach był codziennością, a przemoc jedynym prawem. Ojciec, robotnik o ciężkiej ręce, nie znał litości. Bił Wiesława pasem, kablem, a nawet paskiem klinowym od ciągnika, zostawiając na chłopcu ślady nie tylko na ciele, ale i w psychice. W czterech ścianach rozbrzmiewały stłumione krzyki i cichy, bezradny płacz dzieci. Co takiego ukształtowało w tym domu przyszłego mordercę? Jak trauma zamieniła chłopca w potwora. W domu Wiszniewskich, zatopionym w labiryncie wiejskich bezdroży, strach był cichym domownikiem. Wiesław dorastał wśród rodzeństwa. Ich liczba rozmyła się w mroku niepamięci, jakby czas wymazał ich z kart historii. Matka, przygnieciona brzemieniem codzienności i bezradna wobec tyranii męża, nie zdołała ocalić najmłodszego syna przed rzeczywistością nasyconą przemocą. Ojciec, robotnik o dłoniach zgrubiałych od pracy i sercu zatwardziałym od gniewu, władał domem za pomocą pasa i krzyku. W tej duszącej atmosferze, przesiąkniętej zapachem potu, taniego tytoniu i wszechobecnego lęku, Wiesław przyswajał brutalną lekcję. Przetrwanie wymaga siły, a słabość to luksus, na który go nie stać.
Szkołę zakończył na podstawówce. Teoretycznie stolarz. W praktyce nigdy nie zbliżył się do warsztatu. Praca go nie interesowała. Jego ścieżka zaczęła się rysować wcześniej. Mając 9 lat, jako drugoklasista, ukradł koledze klasery ze znaczkami. Sprzedał je przyszłemu dzielnicowemu za kilka groszy, a zarobek wydał na ciastka i słodycze. Drobny wybryk? Nie w jego przypadku. To był zalążek mrocznej drogi. Wiesław Wiszniewski to przykład, jak środowisko może wykuć przyszłego sprawcę. Z kryminologicznego punktu widzenia kradzież w wieku 9 lat to nie błahostka, lecz wczesny sygnał osobowości antyspołecznej. Wiktymologicznie był ofiarą. Zaniedbanie matki i przemoc ojca zasiały ziarno traumy, które później wykiełkowało w agresję. Dom Wiszniewskich, klatka strachu i desperacji, odcisnął na Wiesławie piętno, którego nie sposób wymazać. Czy to dziecięca trauma wytyczyła mu szlak ku zbrodni? A może w jego wnętrzu od zawsze czaiła się ciemność, czekając na swoją chwilę? Ten incydent był zaledwie początkiem. Kradzieże nie były dla niego jednorazowym wybrykiem, stały się jego sposobem na życie. Włamywał się do domów, plądrował je z zimną precyzją, zabierając wszystko, co wpadło mu w ręce, aż w końcu niewidzialna ręka sprawiedliwości zacisnęła się na jego losie. Trafił za kraty za serię włamań, ale więzienne mury nie zdołały go ani ujarzmić, ani odmienić. Po odzyskaniu wolności mógł wybrać odkupienie. Zamiast tego postanowił uciec od cieni przeszłości. Przeniósł się do Warszawy, naiwnie wierząc, że w chaosie wielkiego miasta odnajdzie nowy start. Tam rzucił się w wir przypadkowych prac, piekł chleb, rąbał drewno, naprawiał zamki, ale stabilizacja pozostawała mirażem, którego nie mógł dosięgnąć. W stolicy znalazł jednak coś innego, wiernego towarzysza w postaci butelki. Alkohol stał się jego codziennością, a każdy łyk podsycał narastającą w nim złość i gorycz. W tle rozbrzmiewały stukot kufli w obskurnych spelunach, szum warszawskich ulic i pijackie wywody, które ciągnęły go w otchłań. Miasto, które miało być dla niego schronieniem, stało się polem bitwy, gdzie jego mroczne skłonności rozkwitły w pełni. Czy to Warszawa obudziła w nim ciemność? Czy może nosił ją w sobie od zawsze, czekając tylko na odpowiednią scenę? Z Dunajku Wiesław Wiszniewski wyniósł nie tylko wspomnienia przemocy, ale i głęboko zakorzenione poczucie odrzucenia, które naznaczyło go na całe życie. Dom, w którym dorastał, był areną nieustannego bólu i chaosu. Odgłosy zamykanych drzwi i złowroga cisza po awanturach towarzyszyły mu przez całe dzieciństwo, kształtując w nim twardą skorupę.
Te doświadczenia wykuły chłopaka, który z czasem miał stać się jednym z najbardziej przerażających przestępców w Polsce. Przenosząc się do Warszawy pod koniec lat 80., nie zdawał sobie sprawy, a może świadomie ignorował, że jego życie zmierza ku tragicznemu finałowi. Tam, w miejskim labiryncie, rozpoczął się kolejny rozdział jego historii, pełen przemocy, zbrodni i mroku, który wstrząsnął krajem na przełomie wieków. Zima 1998 roku, Warszawa. Miasto skute mrozem, ulice tonące w śniegu, a z kominów unosi się gryzący dym, który przeszywa lodowate powietrze. Starsze kobiety wracają do swoich mieszkań, kruche, zmęczone życiem, nieświadome, że w mroku czai się grupa, która obrała ich bezbronność za swój cel. Wiesław Wiszniewski nie był samotnym wilkiem. Towarzyszyła mu Grażyna Duda-Łakatosz, kobieta o spojrzeniu zimnym jak stal i ruchach drapieżnika, zwiadowca tej makabrycznej szajki. Jarosław Byszewski, taksówkarz z mapą miasta w głowie, mistrz ucieczek i transportu. I Ewa Jarzynka, cicha, posłuszna dziewczyna Wiszniewskiego, jego wierny cień w zbrodni. Razem, niczym dobrze naoliwiona maszyna, w ciągu 3 krótkich miesięcy, od grudnia 98 do lutego 99 roku, dokonali 12 brutalnych napadów. 8 z nich zakończyło się śmiercią niewinnych, bezbronnych kobiet, których życie zgasło w mroźnej ciszy. Ich precyzja i premedytacja są porażające. Wybór ofiar, starszych, samotnych kobiet, nie był przypadkowy. To tchórzliwa strategia atakować tych, którzy nie mogą się bronić. Z punktu widzenia wiktymologii te kobiety były idealnym łupem, słabe fizycznie, odcięte od świata, skazane na łaskę swoich oprawców. W warszawskiej zimie 1998 roku ulice stały się ich polem łowieckim. Co napędzało tę machinę śmierci? Jakie sekrety skrywały umysły tych sprawców? I dlaczego nikt nie zatrzymał ich wcześniej? Ich plan działał jak dobrze wyreżyserowany koszmar. Grupa przemierzała ulice Warszawy taksówką Byszewskiego, krążąc po dzielnicach takich jak Mokotów czy Ochota, miejscach, gdzie starsze osoby żyły w cieniu codziennej rutyny. Ich cel był jasny. Kobiety powyżej 75 roku życia, drobnej postury, od 140 do 160 cm wzrostu, samotne. Dlaczego one? Bo były bezbronne, kruche, często chore, niezdolne do walki. Wiszniewski i jego ludzie wybierali je z lodowatą precyzją, wiedząc, że w domach starszych pań kryją się oszczędności, a ich izolacja oznacza brak świadków.
To nie był przypadek. Ich strategia opierała się na analizie słabości, zarówno fizycznych, jak i społecznych. Samotne starsze kobiety to ofiary idealne, przewidywalne, ufne, odcięte od świata. To pokazuje, jak dobrze rozumieli dynamikę ludzkiego zachowania. Gdy ofiary zostały wybrane, zaczynało się polowanie. Obserwowali ją w milczeniu, śledząc każdy krok, aż dotarła do domu. Byszewski czekał w taksówce, gotowy do błyskawicznej ucieczki, podczas gdy Wiszniewski, Łakatosz i Jarzynka ruszali do akcji. Zbliżali się do drzwi z uśmiechem i pretekstem. Prosili o wodę, podawali się za sąsiadów lub urzędników. Starsze panie, pełne dobrej woli, otwierały drzwi, nie widząc w ich oczach mroku. Ta manipulacja była ich bronią. Wykorzystywali ludzką życzliwość, cechę, która w starszym wieku jest jeszcze bardziej wyraźna. To przerażająco skuteczne, bo zamieniali empatię ofiar w ich największą słabość. W chwili, gdy próg został przekroczony, maski spadały. Wiszniewski rzucał się na kobietę z furią. Jego pięści spadały na jej głowę, ręce, nogi. Uderzenia były brutalne, miażdżące kości, deformujące twarze. Ofiary, sparaliżowane przerażeniem, osuwały się pod naporem bólu. Potem następowało najgorsze – duszenie. Wiszniewski sięgał po knebel, taśmę, a czasem po protezę dentystyczną ofiary, wpychając ją do ust, by zatkać oddech. Zaciskał dłonie na szyi, tłumił każdy dźwięk, aż życie gasło w ciszy. Ta brutalność miała w sobie coś więcej niż przemoc fizyczną. Użycie protezy jako narzędzia zbrodni to symbol władzy i upodlenia. To znak, że czerpali przyjemność z niszczenia swoich ofiar. Klasyczna cecha psychopatycznych sprawców. Wyobraźcie sobie, wracacie do domu, zdejmujecie płaszcz, a wtedy śmierć puka do drzwi. Ofiary znajdowano w okryciach wierzchnich, znak, że nie zdążyły nawet przekroczyć progu swojego azylu. Wiszniewski nie bawił się w subtelności, atakował z brutalną skutecznością, jak drapieżnik, który nie daje ofierze czasu na reakcję. W tym samym czasie Łakatosz i Jarzynka rzucały się na mieszkania. Szperały w szufladach, wyrywały gotówkę, zabierały biżuterię przekazywaną z pokolenia na pokolenie, a nawet butelki alkoholu. Jakby życie, które właśnie zgasło, nie miało dla nich żadnego znaczenia. Po wszystkim grupa znikała w mroku. Byszewski, ich kierowca, odwoził ich w bezpieczne miejsce, gdzie w ciszy dzielili łupy, jakby to był zwykły dzień w pracy.
To nie była zbrodnia z emocji, nie było tu pasji ani zemsty. To był rabunek, zimny jak stal, wyrachowany do perfekcji. Ta grupa działała jak dobrze naoliwiona maszyna. Każdy znał swoją rolę, a ofiary były tylko przeszkodą na drodze do zysku. Wiszniewski, nawet zamroczony alkoholem, uderzał z precyzją chirurga, brutalną, ale celową. Łakatosz i Jarzynka nie miały skrupułów, plądrując domy, w których jeszcze chwilę temu słychać było bicie serca. To było polowanie, nie na trofea, ale na bezbronnych, planowane, skuteczne, napędzane chciwością i pogardą dla ludzkiego życia. Posłuchajcie tej listy, bo każde nazwisko to cios w serce. Michalina D., 16 grudnia 1998. Wanda Peszko, 21 grudnia 1998. Alicja Sowińska, 29 stycznia 1999. Felicja Ratuszniak, 10 lutego 1999. A to nie koniec. Jadwiga Zaleska, Regina Skalska, Alicja Krych, Zofia Dobosz. Każda data to dzień, w którym Warszawa zamierała w bólu, a grupa Wiszniewskiego liczyła zrabowane skarby, nie zważając na pozostawione za sobą zgliszcza. Ta historia to nie tylko kronika zbrodni, to memento o tym, jak bezwzględna potrafi być ludzka chciwość. Panika, która ogarnęła Warszawę pod koniec lat 90., była jak mroczna, lepka fala, która w krótkim czasie zatopiła codzienne życie mieszkańców stolicy. Od grudnia 1998 roku miasto żyło w cieniu terroru wywołanego działalnością Wiesława Wiszniewskiego i jego wspólników. Strach przed mordercą staruszek paraliżował szczególnie starsze osoby, które bały się wychodzić z domów, zamykając się w czterech ścianach i nasłuchując każdego podejrzanego dźwięku. Warszawskie ulice, jeszcze niedawno pełne życia, po zmroku pustoszały, a plotki o brutalnych napadach rozprzestrzeniły się błyskawicznie po klatkach schodowych, osiedlach i sklepikach. Ten koszmar trwał aż do 5 marca 1999 roku, kiedy to aresztowanie Wiszniewskiego przez Komendę Stołeczną Policji przerwało spiralę terroru, a wkrótce potem w ręce sprawiedliwości trafili również jego wspólnicy, zamykając jeden z najczarniejszych rozdziałów w historii warszawskiej kryminalistyki.
Zatrzymanie Wiszniewskiego nie było przypadkowe. To efekt intensywnego śledztwa prowadzonego pod ogromną presją społeczną i medialną. Liczba ofiar rosła, a mieszkańcy Warszawy domagali się sprawiedliwości. Kluczowe dla sprawy okazały się zeznania świadków, którzy zauważyli podejrzane zachowania grupy przestępczej. Dowody materialne, w tym odciski palców Wiszniewskiego, pozostawione na taśmie samoprzylepnej, używanej do kneblowania ofiar. Policjanci, niczym w filmowym thrillerze, krok po kroku składali elementy tej makabrycznej układanki. Ostatecznie namierzyli sprawcę w jednym z warszawskich mieszkań. Podczas aresztowania Wiszniewski nie stawiał oporu. Przyjął zatrzymanie z chłodną obojętnością, jakby wiedział, że jego gra dobiegła końca. Po schwytaniu Wiszniewskiego policja szybko dotarła do reszty grupy. Grażyna Łakatosz, znana w półświatku jako Duda, została zatrzymana w swoim mieszkaniu na Pradze Północ. Jarosław Byszewski, z zawodu taksówkarz, wpadł podczas rutynowej kontroli drogowej, nieświadomy, że jest już na celowniku stróżów prawa. Ewa Jarzynka, dziewczyna Wiszniewskiego i aktywna uczestniczka zbrodni, została aresztowana w ich wspólnym lokum. Cała czwórka trafiła za kraty, a śledczy przystąpili do rozplątywania szczegółów ich przestępczej działalności. Zatrzymanie tej grupy nie tylko zakończyło okres terroru, ale stało się przestrogą, jak łatwo strach może sparaliżować całe miasto. Historia mordercy staruszek to mroczny fragment warszawskiej kroniki kryminalnej, który pokazuje, jak skuteczna praca policji i determinacja w walce ze złem mogą przywrócić mieszkańcom poczucie bezpieczeństwa. Aresztowanie Wiszniewskiego i jego wspólników 5 marca 1999 roku było punktem zwrotnym, który pozwolił Warszawie otrząsnąć się z cienia paniki i wrócić do normalności. Co o tym sądzicie? Czy strach może być równie niszczycielski co same zbrodnie? W 2001 roku sala Sądu Okręgowego w Warszawie stała się areną dramatu, który wstrząsnął miastem. Tłum wypełnił pomieszczenie po brzegi, rodziny ofiar z zaciśniętymi pięściami, dziennikarze z notatkami w dłoniach, gapie wpatrzeni w ławę oskarżonych. Tam, w szarym więziennym uniformie, siedział Wiesław Wiszniewski, niewzruszony, z twarzą jak wykuta w kamieniu maska. Chłód w jego oczach zdawał się zagłuszać szmer sali. Obok niego wspólnicy Grażyna Łakatosz, Jarosław Byszewski i Ewa Jarzynka, bladzi, zgarbieni, z oczami wbitymi w podłogę, jakby chcieli zniknąć pod ciężarem spojrzeń. Prokurator rozłożył przed sądem mroczną kronikę. 12 napadów, 8 istnień brutalnie wyrwanych z życia.
Dowody przygniatały, odciski palców, zeznania świadków i słowa Jarzynki, która złamała zmowę milczenia, obnażając mechanizm zbrodni w zamian za cień łaski. Po miesiącach procesów, pełnych napięć i cichych łez, 22 listopada 2001 roku rozległ się stuk młotka sędziowskiego. Wiszniewski usłyszał wyrok. Dożywocie z nikłą nadzieją na wolność po 30 latach. A rok 2029 wydawał się odległym snem. Sąd nie miał wątpliwości. Jego premedytacja i okrucieństwo były bezprecedensowe. Łakatosz 15 lat, Byżewski 14, Jarzynka 8. Oni planowali, rabowali, tropili ofiary. On zabijał z zimną precyzją, która zmroziła krew w żyłach nawet najbardziej doświadczonych śledczych. Ich wyroki, choć lżejsze, odzwierciedlały współudział w mroku, który na zawsze naznaczył warszawskie ulice. Wiesław Wiszniewski nie walczył o apelację. Nie próbował podważyć wyroku. Gdy sędzia ogłosił dożywocie, jego reakcja była jak cios. Wypowiedział słowa, które wstrząsnęły salą sądową. Wyrok zadowolił wszystkich. Głos miał zimny, stalowy, pozbawiony emocji, skruchy czy choćby cienia żalu. Nie błagał o litość, nie szukał współczucia. Zdawał się akceptować, że cela więzienna stanie się jego domem, a może grobem na resztę życia. Czy wiedział, że po tym, co zrobił, nie ma już dla niego miejsca wśród ludzi? Taka postawa to podręcznikowy przykład psychopatii. Brak empatii, brak refleksji nad krzywdą ofiar. Dla kogoś takiego jak Wiszniewski wyrok nie jest karą. To raczej zamknięcie rozdziału, w którym on sam od dawna nie widział siebie jako części społeczeństwa. W marcu 2025 roku Wiesław Wiszniewski wciąż tkwi w zakładzie karnym w Sztumie, betonowej fortecy na mroźnej północy Polski, znanej z zaostrzonego rygoru i ścisłej kontroli. To nie jest zwykłe więzienie. Sztum to miejsce, gdzie trafiają najgorsi z najgorszych. Ludzie, którzy przekroczyli granice człowieczeństwa. Wśród nich jest Wiszniewski, skazany za brutalne morderstwa bezbronnych starszych kobiet. Jego cela to szara klatka, ciasna przestrzeń z betonowymi ścianami, metalowym łóżkiem, małą umywalką i toaletą. Przez zakratowane okno sączy się skąpe światło, jakby świat zewnętrzny chciał o nim zapomnieć. Dzień w dzień otaczają go te same dźwięki. Ciężkie kroki strażników na korytarzu, odległy brzęk zamykanych krat, stłumione szepty osadzonych. To jego rzeczywistość od ponad 20 lat. Świat bez kolorów, bez nadziei.
Sztum to więcej niż mury i kraty, to psychologiczny eksperyment. Eksperci kryminolodzy wskazują, że taka izolacja, monotonia, brak bodźców, odcięcie od normalności może zmiażdżyć nawet najtwardszy umysł. Ale co z kimś takim jak Wiszniewski, człowiekiem, który z zimną krwią odbierał życie? Czy ta pustka go niszczy? Czy może jest dla niego naturalnym środowiskiem, miejscem, gdzie jego mroczna natura rozkwita? Pytanie pozostaje otwarte, a odpowiedź może kryć się w ciszy jego celi. W 2011 roku w celi więziennej w Sztumie 40-letni Wiesław Wiszniewski spojrzał w oczy dziennikarza Polityki i bez mrugnięcia powiek powiedział: Nie wierzę w Boga, nie wierzę w życie po śmierci. Życie nie ma dla mnie wartości. Jego twarz, poorana zmarszczkami, wyglądała jak mapa czyjegoś upadku, a oczy puste, zimne, jakby ktoś zgasił w nich ostatnią iskrę. Wymienił miłość, zaufanie, wiarę w ludzi, rzeczy, które dla nas mogą być filarami istnienia, i odrzucił je jednym tchem, nazywając je pustymi słowami. Jestem skurwielem, urodziłem się, żeby być w więzieniu, wyznał z brutalną szczerością. Bez cienia skruchy. Nie chciał zdjęć, nie chciał pamięci. Chciał zniknąć. Ten wywiad nie był spowiedzią, to był portret człowieka, który stracił wszystko, co czyni nas ludźmi. Życie Wiszniewskiego za kratami to szara, niekończąca się pętla. Pobudka o świcie, apel, śniadanie, suchy chleb i wodnista zupa, która bardziej przypomina karę niż posiłek. Potem praca, monotonna i bezsensowna, a na końcu dnia powrót do celi. Tam spędza godziny, wpatrując się w popękany sufit albo kartkując stare gazety, pożółkłe i nieaktualne. Nie ma książek, nie ma kursów, nie ma nadziei na rozwój. Jedynym oknem na świat jest mały telewizor w świetlicy, migający ekran, na który nie ma wpływu, nadający programy, które tylko przypominają mu, jak daleko jest od wolności. Relacje z innymi? Prawie żadne. Wiszniewski nie szuka towarzystwa, a jego cela zdaje się otoczona niewidzialną barierą. Współwięźniowie trzymają dystans, niektórzy z szacunku, inni ze strachu. Po korytarzach krążą szepty, że jest przeklęty, że jego dusza umarła dawno temu, zanim jeszcze trafił za kraty. Jego przeszłość, mroczna, brutalna, naznaczoną krwią bezbronnych, wisi nad nim jak cień.
To, co widzimy u Wiszniewskiego, to coś więcej niż izolacja fizyczna. Ten człowiek odciął się od świata emocjonalnie. Brak kontaktu, brak celu, brak refleksji. To nie jest przypadek. Możemy tu mówić o osobowości dyssocjalnej, może nawet psychopatycznej. On nie żałuje, bo nie potrafi. Empatia to dla niego obce słowo. Czy Wiesław Wiszniewski żałuje swoich czynów? Jeśli spojrzeć na jego słowa z 2011 roku, odpowiedź brzmi nie. Nie ma w nich cienia wahania, żadnego pęknięcia, które sugerowałoby, że kiedykolwiek spojrzał na swoje ofiary jak na ludzi. Dla niego życie to pustka, a więzienie to nie kara, to dom. W 2029 roku, po 30 latach odsiadki, będzie mógł stanąć przed sądem i ubiegać się o zwolnienie warunkowe. Ale czy ktoś taki może wrócić do społeczeństwa? Czy człowiek, który z zimną krwią odbierał życie, może zostać uznany za bezpiecznego? On sam zdaje się w to nie wierzyć. Urodziłem się, żeby być w więzieniu. Te słowa brzmią jak wyrok, który sam na siebie wydał. Zwolnienie warunkowe to nie tylko kwestia czasu. To ocena ryzyka. Wiszniewski nie wykazuje skruchy, nie ma w nim chęci zmiany. Jego profil sugeruje, że więzienie go nie zrehabilitowało, a jedynie zamknęło w bańce, gdzie jego mrok może trwać nienaruszony. Społeczeństwo boi się takich ludzi i słusznie. Ofiary Wiszniewskiego to nie tylko ci, którzy stracili życie. To całe rodziny, sąsiedzi, przyjaciele, ludzie, którzy musieli nauczyć się żyć z pustką. Trauma rozlewa się jak kręgi na wodzie, dotykając nawet tych, którzy nigdy go nie spotkali. Ale kim był człowiek, który zasiał ten chaos? Wiszniewski nie pojawił się znikąd. Jego historia to mroczny obraz desperacji, gniewu, zaniedbań społecznych, systemowych, ludzkich. Każda zbrodnia, którą popełnił, była jak krzyk, którego nikt nie chciał usłyszeć, dopóki nie było za późno. Zamknięty za kratami, stał się symbolem nie tylko zła, ale i lustrem, w którym Warszawa zobaczyła swoje własne pęknięcia. Bo potwory nie rodzą się w odosobnieniu. One wyrastają tam, gdzie zawodzi empatia, gdzie system odwraca wzrok, gdzie ludzie milczą. Wiesław Wiszniewski to enigma. Człowiek, który nie chce być człowiekiem. Jego cela to nie tylko więzienie, to kapsuła czasu, w której zatrzymał się na zawsze. Co nim kierowało, kiedy odbierał życie? Czy kiedykolwiek czuł cokolwiek? I najważniejsze, czy ktoś taki może się zmienić? A może izolacja tylko konserwuje zło, które w nim tkwi?
Zostawiam was z tym pytaniem, słuchacze. Wyobraźcie sobie jego kroki, echo w pustych korytarzach Sztumu. Czy wierzycie w drugą szansę dla kogoś, kto sam siebie przekreślił? Napiszcie, co myślicie i przygotujcie się na więcej mrocznych historii, które czekają w cieniu. Jeśli ta opowieść poruszyła was tak samo jak mnie, jeśli chcecie zanurzyć się głębiej w mroczne zakamarki ludzkiej natury i historii, które kształtują nasz świat, zostawcie subskrypcję i ocencie podcast. Wasze wsparcie to dla mnie sygnał, że warto opowiadać tę historię. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.